Skinów?
Trynda też może.
Możemy bez, no.
Bez, bez.
Nie, no kurwa, gdzie ja nie gram
Nie no, bez!
No nie, no bez.
Brumem bez skinów.
No bez.
No bez, to musi być Freljord.
No kurwa, nie po to mam 1000 skinów, żeby z nich nie skorzystać.
No
Jak raz zagrasz bez,
Dajcie mi spokój.
ja też mam 1000 skinów i co?
to się nic nie stanie.
Ale tego wymaga obyczaj, kurwa.
Nie. Nie. Nie ma takiej opcji.
Kobieto. Bierz tego Wolibera.
Nie, kurwa.
Właśnie, Tryndamere też może wziąć, on też jest z Freljordu.
Ale Volibear jest niebieski.
Założysz obikę
Podejmij decyzję męską. Volibear ma spierdolony build.
Ma.
<laughs>
i chuj, teraz zabrali Brauma i chuj.
Nie, nie mogą tego zrobić. Bierz tego Brama, już nawet bierz tego skina, ale reszta gra bez.
No oczywiście.
Będziesz mogła sobie zaświecić tym, że masz 1000 skinów.
She is the chosen one.
<laughs> Basic enemy versus cringe. No. Co to ma kurwa być?
No, ale no słuchaj.
To kto pisze, że zrobimy im loda?
<laughs> Ty możesz napisać.
A Volibear jest po prostu spierdolony.
No.
Ty pamiętasz, jak ten śmieszny build na Wolibera działa, nie?
AP, tak?
Nie!
<laughs> Nie baw się w awka.
Boże, przypomniał!
Nie no.
AP Volibear, kurwa, najlepszy build. Let's go!
Let's go gambling.
Znaczy, gdyby nie ten Volibear, żeby Volibear był stary, to by zapachniało starą ligą.
No.
Przybywa, jak mu się chce.
Mhm. A enemy bot już puszuje, już kurwa puszuje, już, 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 tak! Bardziej mnie kurwa obi, tak! Nie zesraj się, ja pierdolę.
W ogóle pierwszy raz gram Volibearem.
Pierwszy raz gram, a nie wiem, na drafcie.
Pierwszy raz gram tu kom. <clears throat> One jeszcze frizują, kurwa, ty to widzisz? O pojebie mnie!
Mhm.
Ty no kurwa, jest 2:30 w nocy, nie macie lepszej pory na tryhardowanie?
<laughs>
Pojebie mnie, czy ja mogę zagrać na jednego bota, który nie będzie tryhardował? Proszę. Nie miałem możliwości farmienia minionów pod tą wieżą, to jest problem.
Czemu on nie ma HP? A ja mam.
Pizdę se kurwa te trapki wsadź jedno z drugim.
No, to jest kurwa tryhard, ty to widzisz? Ja żadnego miniona z tej fali prawie nie wziąłem.
To ma pojebany clear w ogóle, ty.
Lux jest bez many.
Sejuani? No.
Teraz jest chyba first strike'a.
Ja dawno nie grałem w Sedżu.
No! O, Warwick. I nie żyje. Co z tego, że masz shutdowna, jak też mam shutdowna. Dzięki, mordo. Super jesteś.
Jestem.
Potrzebujesz na mida.
Jak skończę napierdalać może ADC? Boże, co wy tam...
No.
Znęcamy się nad kurwa jedzeniem, nie?
No tak właśnie widzę, Caitlyn 1-3-3. Mówisz, że którąś napierdalamy, Wika i napierdalamy. Ja czekam tylko na twój engage. Wyjebiej. Dobra.
<laughs> Ta Lux jest tak głupia.
Jak biedrę matce. No jest kurwa głupia i bardzo dobrze.
Ona się próbuje tradować ze mną o wardy. <laughs>
Się streduj z Braumem.
Ja się z Foliberem fajnie pasywkę nabię. Uwielbiam mele czempiony jak gram z Foliberem. Ja to.
Nie ma kurwa erkowania mnie, głupia kurwo.
Idę tam.
I...
Uj.
Było fajnie podczas.
Ale idę dalej, idę dalej.
<laughs> Ale oni ci nie dadzą iść dalej. Pamiętaj, że Warwick. A okej, rozumiem.
Ja nie ma Morgany.
Ale ja se sama kurwa pójdę.
Ja kurwa przyzwyczajony z tego.
Nie! No nie wierzę, kurwa.
Z dżungli zapominam o połkowaniu, tylko jak już to wchodzę all in.
Uciekaj do mnie, uciekaj do mnie, tylko nie skacz z W, nie skacz z W do mnie. Dotąd.
A!
Skacz, skacz, skacz!
Wyjebaliście Caitlyn, w sensie Wika wyjebała.
No wypierdalaj.
Puść ją, kurwa.
Puść ją. Wypluj, wypluj! Zły fafik.
Giniesz.
Oczywiście kurwa zżygał.
Za shutdowna warto się wypierdolić.
<laughs> Jak najbardziej.
Jeszcze za shutdowna za 600.
Chodź.
Dobrze, dobrze, disrespect. O kurwa, znalazłem cyberbrazylię. I'm not going to your Brazil. No, no, no.
Jak coś, to mogę tepnąć się tam Kirito.
Wolałbym Wikę albo najlepiej Draka. Albo lepiej Wikę.
Ja mam ścianę.
Mogę się do ciebie cofnąć.
<laughs>
Zaraz przyjdę. Muszę się cofnąć po HP.
Boże, kocham was.
Mamy jebanego Donalda Trumpa w teamie.
Kurwa, wszyscy się wzięli i nagle ruszyli dupę do Kirita, żeby mu pomóc.
Bo to jest Cyberbrazylia.
Jak nigdy.
Dobry flash, kurwo, dobry flash. Powiedzmy, że też swojego paliłem. Dobry flash.
Lej śmiecie.
No to później, to nie.
Taric.
O kurwa, Warwick na mnie.
Idę.
Ale czekaj.
Biegnę. Do mnie, uciekaj, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Support ma
<laughs> Zero heala, kurwa, wyjebany, kurwa.
Morgana.
O kurwa.
Real jest to, halo.
Wszyscy tu są. Ej, bijemy się, bijemy się. Dobra.
No.
Po flashu. No Warwick.
Głupie kurwy, wypierdalać! Dobrze, Wika, Boże, kocham cię.
Wypierdolę.
Pierdolę, kurwa, taki support.
No tak, było za pięknie, nie?
Zajebiecie go, jak bram pasywkę nałoży. Co za debil.
One tak kurwa na serio?
Morgana się cofa.
W sensie, jakby zaczęły we mnie strzelać, to by to zrobiły, nie?
Gdybym nie umarł, gdyby mnie nie wywalił z tego, z krzaka. I się
Zajebiście.
OP jest ten Woliber.
Zajebiście, kurwa, Boże, naprawdę. Wika. Idę, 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 idę. No i wszystko dostała Lux. Nice.
<laughs>
Dokąd się to wybierasz?
A ty kurwa co się tym psem tu
Dawaj, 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 dawaj.
Tu jest trinket został postawiony.
pałętasz?
O kurwa, ała.
Dobrze.
Oj, sorry.
Dobrze, dobrze, spoko.
Pomocy?
No i tak trochę zmisowałem strzały w tą Caitlyn. Idziemy?
Ale ich omelałem teraz, o kurwa.
Dobra. Weszło nawet.
Nie!
Plułem im na ryj.
No.
A było tak pięknie, przeżyjesz. Wika.
Ja pierdolę.
Jak to nie, kurwa?
No, uprowadził ciebie albo co gorsza mnie.
Pierdolamy, ale cipa.
Raku, twoje zdrowie, kurwa.
Ty, on nie ma erki? Ma.
Przepraszam, że cię w poprzednim meczu obraziłem.
<laughs> Chodźcie mi pomóc z tym Mordekaiserem, bo... Albo...
My tu mamy własne problemy.
Kurwa, Wika! Mój Boże!
<laughs>
Ja przepraszam, że ja w ciebie nie wierzę, ale ja myślałem, że on jest kurwa potężniejszy. A to zwykła pizda. Ty, chodź im pomożemy.
Oj.
Dobra, kurde im pomożemy. Nara. Leszerka za dwie, ale ja many nie mam. No chuj. Jak się bawić to na całego.
Trzeba było tak jebnąć barona i uciec, nie? Żeby tak kurwa.
Nie tam. Bez przesady z tym disrespektem, ale erki dalej nie trafiłem.
No. Ale jakie teamfighty są w ogóle w tym teamie.
No, podoba mi się. To jest zajebista gra.
Aj.
Where are you?
Where are you? Do.
Dzień dobry. Ja tak tylko na chwilę.
Dasz radę?
Na luzie.
A ty kurwa co?
Myślę, że może coś zrobić, nie? Dobra jest. O, dobra. Wróciły. To znowu one.
Warwick może tam być.
O, jest Warwick. Znalazłem psa. O kurwa, dobra, to jest pułapka.
Jaka pułapka?
Nie uciekniemy. ADC, ADC, ADC.
To jest grane, ten jeszcze żyje.
Nie! Anquel! Przeżyłem.
Oj, nie możesz się ruszyć, kolego?
Ja jebę, kurwa mać. Ja zejdę przez tą grę, ja się...
Mówiłem ci...
Doing.
Dog can't move, he can't move.
Sorry.
Mhm.
Tu się odpierdala.
Teamfight! Umarłem.
A jak ci... Wiesz, że zabiłeś mnie przez to, że zasmajtowałeś tego smoka, bo chciałem się uleczyć.
<laughs> Dam, da, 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 dam.
Musiałem.
Musiał.
Nie ma.
<laughs> Ale...
Bo tak to się na nim grało Divine Sunderer i Borg, nie? No ale to, że Divine Sunderera nie ma, no to...
Ciekawe, czy Warwick będzie zadowolony, jak na ten pierdolony Frozen Hearta.
To idziesz ten, to idziesz...
Kurgit.
Oła? Erka? Nie Erka.
Wizja, wizja, wizja.
Nie ma me.
Taką wizję ci mogę dać co najwyżej. O kurwa.
Zajebiście, kurwa. Come on. Jedno E w nią, Artur.
Ja przeżyłem.
Nie dojdę do niej, nie dobiegnę.
To tutaj pomóż temu. Zajebiście.
Ale rozpierdoleni.
No spierdoliłem mu dało. Dobra, poddali.